I should mention that we believe that you can switch on and off stem cell growth with this kind of field effect. Yeah.
Też powinien dodać, że można dzięki temu włączyć lub wyłączyć wzrost komórek macierzystych.
I should also mention that we're building a more powerful version called the Ecosify.
I też powinien wspomnieć o tym, że budują mocniejszą wersję tego urządzenia, która nazywa się Ecosify.
So I'm now gonna just mention briefly three other technologies that are part of this fractal series, yes?
Jeszcze trzy takie te, te technologie, które są z tym związane, nam przedstawię.
One of them we already talked about. We have an international team work, working on burning water, uh, hydrogen technologies.
Jedna z nich dotyczy wodoru i spalania wodoru, czyli spalania wody, o której już mówiliśmy,
It's based on our new frequency signature for hydrogen, yeah?
która jest, opiera się o tą taką sygnaturę częstotliwości wodoru, która, o której mówiliśmy.
So I'm mentioning these things because the announced subject tonight was the science and tech, right?
Powodem, dla którego on o, o tym mówi, jest temat dzisiejszego spotkania, który dotyczy właśnie technologii.
And if you know people who are experts in the field, maybe through, uh, you can get in touch with us through Janusz or whatever, that we can collaborate, yes?
I a może, możemy dzięki temu, że, że on o tym nam mówi, i jeż-, i jeżeli znamy osoby, które się zajmują tymi dziedzinami, o których on wspomina, możemy się z nim skont-, możemy ich skontaktować razem z Danem i mogą wtedy rozpocząć współpracę.
The next technology I'm gonna talk about is called Bloom the Desert.
Kolejna technologia, o której mówi, to jest tak jakby technologia, która ma sprawić, że zakwitnie pustynia.
We now understand what electric field causes precipitation and therefore rain. It's quite clear.
Wiemy już, na jakich zasadach pole energetyczne czy pole elektryczne wytwarza czy spowoduje deszcz.
A centripetal electric field shows the water vapor how to share and form droplets.
Ta, ta, to, ta siła dośrodkowa w powietrzu pokazuje, tak jakby zachęca opary wody do tego, by formowały się w konkretny sposób, formując krople.
If you've, if you've ever watched a child put a hole in a cloud with their mind,
Jeżeli kiedykolwiek obserwowaliście, jak, jak dziecko tak w, w swojej wyobraźni w, tak jakby robi dziurę w, w chmurze,
it's, it's nice to ask permission first, but many, most people can actually do that.
Znaczy, no realnie, to, to tak, znaczy wyobraża, nie, nie wyobraźnię, tylko dziecko sobie wyobraża, że, że tak jakby przekuwa to, ale robi to w rzeczywistości. I tak naprawdę e, większość osób jest w stanie dokonać czegoś takiego.
The, the, <laughs> the, the physics is that focused human attention is a centripetal electric field, centripetal plasma.
I dlatego jest to możliwe, ponieważ nasza skupiona e, uwaga, która, którą skupiamy na takim przedziurawieniu jakby tej, tej chmury, jest tą, tą, tą e, plazmą, która ma tą siłę e, dośrodkową i ma moc e, sprawczą w tym, w tym wypadku.
So precipitation in magic and precipitation in chemistry have the same physics, compression.
Aha. I e, tego typu e, zjawisko w, w, w magii, tego typu zjawisko w, e, w fizyce, w chemii, czy w naukach ścisłych ma te, tą samą, tę samą zasadę działania.
And your word, uh, Christos, as in Christ, refers to the perfect permission to share.
I to słowo Chrystus, od którego powstało imię Chrystus, ma właśnie tą idealną, właśnie perfekcyjną właściwość takiego dzielenia się.
The principle of Christos is simply the perfectly shareable wave.
I zasada tego, tego Chrystus ma, przekłada się na taką zasadę idealnego, perfekcyjnego dzielenia się fali.
So once you understand that, you can understand the, the anthropologic evidence,
Kiedy, kiedy się to zrozumie, można też wtedy zrozumieć dowody pochodzące z antropologii.
which is that in cultures where touch is, uh, not permitted, deserts form.
Te dowody antropologiczne mówią o tym, że w kulturach, w których dotyk jest rzeczą zakazaną, formuje się, formują się pustynie.
The reason why patriarchy is the cause of deserts is,
Powodem, dla którego patriarchat, czy, czy kultura patriarchatu jest powodem tworzenia się pustyń, jest,
is because when people don't have permission to touch, waves don't have permission to touch. Yes, that's right.
kiedy, kiedy ludzie nie mają tego pozwolenia z kultury, żeby, żeby do, dotykać się wzajemnie, te, te ładunki elektryczne nie mają też możliwości przepływać między sobą i dotykać się wzajemnie, wchodzić w interakcję.
And the, the paper is called Desertification and Patriarchy. I was looking for my picture here.
I artykuł, czy, czy praca, którą, która tego dotyczy, nazywa się dezertyfikacja i patriarch, patriarchalne kultury.
Yeah. So the point is that In, in, uh, patriarchal cultures, uh, long waves are not columnated, and so rain is prevented, actually.
A w tych, tych takich patriarchalnych kulturach te, te długie fale nie mają możliwości, a,
The, the long waves are not columnated, columnated. Long waves are not organized.
czyli te długie fale nie, nie, nie mają możliwości się zorganizowania, ułożenia w odpowiedni sposób, przez co e, opady deszczu są zablokowane.
So whereas you have feminine cultures where touch is permitted and encouraged, and that actually brings the rain.
I natomiast w tych takich e, kulturach e, o bardziej takiej feministycznej naturze, tych matriarchalnych, znaczy bardziej feministycznych, femi, sfeminizowanych kulturach, ciężko, chodzi o, o przeciwieństwo patriarchatu, e, te, te, te fale mogą się odpowiednio ułożyć, zorganizować i to tak jakby wzmaga opady deszczu.
I, this is the, uh, academic reference on that.
I to jest właśnie e, naukowe, e, naukowy odnośnik do, do, te, do tych badań, do tej teorii.
So in, in, in effect, when children are dancing barefoot in the mud and then they decide to hold hands, it actually causes the clouds to form.
Także chodzi o to, że na przykład kiedy dzieci bawią się radośnie i, i boso w błocie, w, w, na, biegając po ziemi, a potem łączą się, trzymając się za ręce, tak naprawdę to jest w stanie sprowadzić deszcz.
Because touch is what allows short waves to embed in longer waves.
Ponieważ poprzez dotyk te, te krótkie fale mogą się zagnieździć w tych długich falach.
And that is, that is a chemical description of the difference between water vapor and a water droplet. Do you see? It's,
I to jest, to jest,
Się pobawić w błocie.
it's, a, it's a chemical description of the difference between water vapor and forming a droplet.
aha. Okej, i to jest taka, tak jakby chemiczny opis różnicy pomiędzy e, powstawaniem oparów wody, a formowaniem się kropelek wody.
Well, so this forms a curriculum which we call Bloom the Desert. Yeah?
I na to te wszystkie elementy składają się na, na, taki, na to opracowanie te, tej, tego projektu, który nazywa się rozkwi-, tak jakby zakwitnąć, pozwolić zakwitnąć pustyni.
Just briefly, when, when you understand how water is attracted, you can design urban areas to be water attractors, yeah?
Jeżeli rozumiemy, w jaki sposób możemy przyciągać wodę, tworzyć ten, ten deszcz, możemy zorganizować też nasze a, strukturę budynku, czy, czy strukturę urbanistyczną w taki sposób, by te, te budynki i ich wzajemne ułożenie przyciągały wodę.
You, you rearrange the stones in the town square to actually map the magnetic lines and pull them together. Yeah?
Takie, możemy prze, przearanżować a, te takie kamienie, które znajdują się na, na, na rynku e, miasta, by, by odpowiadały. A,
They, they, you, the stones in the town square are aligned on the real ley lines, the real magnetic lines.
na, na, czyli ułożone są zgodnie z tymi liniami magnetycznymi, co powoduje przyciąganie tej e, wody.
And, and you actually create centripetal force with the magnetic design of the town.
I dzięki takiemu odpowiedniemu u, u, ustawieniu, wybudowaniu miasta tworzymy tą, tworzymy tą dośrodkową siłę e, przy pomocy e, budowli.
And so the magnetic field of the town is a rainmaker. <laughs>
I wtedy ta, to pole magnetyczne miasta będzie sprawcą deszcz, deszczu, będzie w stanie wytworzyć deszcz.
Now there's more to this because there's a, there's a form of underground water called primary water or deep rock water or the captive water table.
I oczywiście to nie jest cały, pełen obraz te, te, tego zjawiska, ponieważ jeszcze mamy coś takiego jak taka woda podpowierzchniowa, która, woda, która, woda głębinowa, która jest wewnątrz, pod powierzchnią ziemi.
And we have the film of the dowsers who are expert in locating the deep water, yes? Yes, dowsers, yes.
I tutaj mówi o tym, że mają taki film, który pokazuje różdżkarzy, którzy są ekspertami w, w znajdowaniu tej, tej wody.
So actually, and the other thing is, we actually discovered we understand now how to measure the electric field of deep rock water, its phase conjugate. Yeah?
I są w stanie w tym momencie obliczyć czy zbadać to, to pole magnetyczne tych, tych, tych takich prądów tej wody podziemnej oraz jej fraktalności.
And so we, we actually have a whole program of technologies to bring water to the desert, yes?
I tak, tak naprawdę mają szer- cały szereg technologii, które pozwalają na e, przyciągnięcie wody do, na, w tereny pustynne.
And it's all based on the fractal concept that water goes where energy flows, and that's fractal. <laughs>
I wszystko to opiera się na tej, na tej, tej technologii fraktalnej, która mówi o tym, że gdzie istnieje przepływ energii, tam przyciągana jest woda.
There's a U N group called the Zero Point Initiative that's working with us on these technologies, yes? The Zero Point Initiative.
E, istnieje taka grupa tutaj w, w Europie, która nazywa się e, Inicjatywa Punktu Zerowego, e, Zero Point Initiative, którzy, którzy współpracują z nim właśnie w, tych, w tym zakresie.
Now, the last example, since we're running out of time, it's a long night, uh, just one more example of the technology.
Jeszcze jeden przykład te, tego typu technologii,
Just to give you an idea how fun this can be for healing,
żeby nam e, zaprezentować, jak może być to całkiem e, fajny sposób na, na leczenie.
we have a, a project called Fractal Clothing. The ladies might be interested.
Mamy e, taki projekt, który nazywa się, e, dotyczy ubrań fraktalnych, także kobiety może się tym zainteresują.
I uh, bought a shirt a while back in London, which is one of my favorite shirts, even though I don't think Valerie likes it very much.
E, To jest jedna z takich koszul, które kupił dawno temu w Londynie i mimo, że, że Valerie już się ona zbytnio nie podoba, ale jest to jego ulubiona koszula.
It's, it's made of unbleached hemp.
Jest stworzona z materiału, który powstał z konopi i nie był wybielany.
And we know that the hemp fiber, aside from being one of the strongest and most vibrant on the planet,
I po, po, oprócz tego, że wiemy, że materiał, który powstaje z, z rośliny konopi, jest jednym z najsilniejszych, najbardziej
it's, it's vibrant, it's alive.
jest taki najba-, najsilniejszy i taki najbardziej żywy z materiałów.
It's actually the, the hemp threads that we originally used to measure the charge of trees. Yeah, that's Phil Callahan's work.
I także te, takie nitki tego materiału konopnego były używane do o, o, o,
We, we measured the life in trees.
Aha, po, tak jakby poziom życia w, w drzewach.